Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku oceniania mniejszego serwera R P G na polskiej scenie M T A. Dzisiaj mam do zaprezentowania wam o serwer w nazwie MaverickRPG. Szanowni widzowie, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, komentarze pod filmikiem, oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem, być na bieżąco z każdym streamem i oczywiście odcinkiem na moim kanale. Ech, ech, kurwa, zmęczyłem się. E, I co? I zapraszam oczywiście do oglądania. Dzisiaj y, mamy oto taki pan logowania. Tutaj, jak widzicie, możemy sobie pamiętać dane. Się wjeżdża. A, e, rejestracja no standardowa, nic się nie zmienia. Tutaj mamy takie konto. I co? E, mamy tu przechowywanie, spawn, urząd, mieszkanie. O, fajnie, że to pisze co tutaj główne. Tutaj schowasz, odbierz pojazd, główne miejsce rozgrywki, tu zaś prawko, mieszkanie, którego oczywiście nie mamy. Oczywiście udajemy się do urzędu. I co? E, na wstępie chód. Co o tym chudzie możemy powiedzieć? Jest ten zajebisty kwadrat, który nie wiem, chuj jest. Tak naprawdę tu awatarów nie ma. Yy, Chód wygląda tak sobie moim zdaniem. Ale na w sumie le, le, lepszy to niż standardowe, czyli gdzieś tam ile wcześniej co widzieliśmy. No i taki z Denvera. Yy, nie lubię takiego czegoś, że widać swój własny nick i te ikony. Mnie oczywiście to wnerwi, nie wiem jak ja. Scoreboard. Chyba też jakieś poprzednie oceny serwera widziałem to samo. Także no, scoreboard może wyglądać lepiej. Z tego co mi się wydaje, to jest chyba schema starego New Moda. F jeden nic nie ma. F dwa, o Jezu, o Boż. Kurwa, czemu to takie brzydkie jest? O, oczywiście tutaj mam znowu zajebisty kwadrat i swój nick. Chyba miał być awatar, ale komuś nie wyszło. No F dwa dashboard nie powala. F jeden. Właściciel serwera White Depend na rok, serdecznie pozdrawiam. Klawiszologię tutaj mamy. Premium na serwerze jest za free. Fajnie, no i oczywiście Discord, Discord serwera, którego skopiować nie możemy, nie? No, to jest największy minus. E, dobra. Najlepsze to jest to, że udaliśmy się na miejsce prawa jazdy, widzowie, nie? A kurwa. Nie wiem, gdzie się zdaje prawo jazdy. Widać, że frakcje są. Tutaj coś tu jeszcze mamy, F dziewięć. <laughs> O kurwa, zajebisty ekwipunek, który nie działa, okej. Coś tu jest, pod F siedem, chowamy wszystko. Nie, no to więcej nic nie ma. Powiem wam, widzowie, zaczyna się dobry odcinek. Yy, no. Dobra, zrobiliśmy krótkie cięcie, ja wiem, żeby wam nie marnować czasu oczywiście. Yy, mamy oczywiście podmianki na serwerze, wchodzimy do pojazdu, zakup pojazd, dziesięć milionów to kosztuje. Chyba są wysokie zarobki. Yy, oczywiście, o jest, o kurwica. Dobra, to możemy sobie wpisać kwotę, której oczywiście nie mam. Backspace zamyka okno. Yy, oczywiście jak chcecie widzowie zakupić premium unikatowy tuning za PaySafe Card przelew PayPal, trzeba się zgłosić do zarządu serwera. Yy, jak yy, ruchać yy, graczy na pieniądze? Yy, czyli w takim kontekście, jak większość, yy, jakbyście to powiedzieli, pseudoli, brało sobie pieniądze za unikatowe tuningi jakieś albo podmianki, a potem sobie zawijało interes. Znaczy nie mówię, że ten serwer taki musi być, ale zazwyczaj tak się kończyło. Naprawa pojazdu, czyli tutaj nic nie będzie szczególnego. Eee, Co tu mamy? O, pracę dorywczą obok. O, zajebisty tego. Y, banner. Rekrutacja do S A P D. Zapraszamy serdecznie do pisania podań. Discord macie, widzowie. I, i kto jest chyba liderem i V-liderem? PogChamp. Zajebiście się zapowiada. Powiem wam, że jak tak oceniam więcej tych serwerów, to zaczynam, zaczynają niektóre rzeczy mnie bawić. Dobra. O, widzowie, macie tutaj magazynier. Jak chcę za-, zagrać? Yy, to jest zarobek, macie tego. Podnosimy paczuchę po D. I co? I oczywiście zapierdamy po punktach standardowo. Tu, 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 tu. I kurwa, skrzyneczka odłożona. I kolejny pieniądz y, zarabiamy. Oczywiście trzeba dziesięć razy i mamy te zajebiste B M W tak naprawdę. Coś tu jeszcze jest do pokazania. Dobra, ja idę, widzowie, poszukać jakiegoś skuterka czy coś i zobaczymy jeszcze inne rzeczy. I co? Za chwileczkę się widzimy. A! Szanowni widzowie, oczywiście nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, komentarza pod filmikiem, oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem już na bieżąco z każdym odcinkiem i moim streamem na yy, yy, moim kanale. Będzie mi bardzo jak miło zostawić. Yy, I co jeszcze? No i krótkie cięcie, no co mam powiedzieć. O kurwa, widzowie. Oświeciło mnie. Zobaczcie coś zajebistego. Tak znienacka. Patrzcie, jaki dopierdolony marker, kurwa, przy rada tym fotoradarze. Ja pierdolę, ale kolos, kurwa, wielki. Zajebiste, kurwa. Cześć widzu, witam cię po krótkim cięciu. Mam nadzieję, że dotrwałeś jeszcze do tego filmu. Teraz kolejne rzeczy trzeba pokazać zajebiste na tym serwerze. Także kolejna praca. Oczywiście testowanie aut. Trzeba być B i sto reputacji. Oczywiście jestem biedny, nie stać mnie. Czadek. Dobra, idziemy dalej. Co tu jest? O, natek widziałem, że takie coś tu jest. E, kolejna praca. E, chyba busy. Oczywiście bez pomysłu, jak dla mnie. Oczywiście dystans, dystans. Trzeba pożartować. Lepiej żartować niż chorować. Oczywiście nie mam dwa tysiące y, reputacji. Y, co tu jeszcze? Nic, jaki, jakiś ammunition. Także za chwilę się widzimy i zobaczymy, czy to się uda wystrzelać, czy nie. Także krótkie cięcie. Dla was to sekunda. Dla mnie to oczywiście mm, wieczność. Dobra, witam widzu po krótkim cięciu. E, musiałem się kurwa nabiegać. Myślałem, że to będzie stracony czas, bo tylko tutaj blip jest, ale na szczęście nie. Oczywiście możemy sobie tę bronię, bronię dla premium, y, premium oczywiście, ale trzeba sto S R P. E, I oczywiście dla organizacji jakieś A K i tak dalej, a też trzeba mieć sto R P i organizację, nie? E, co mogę powiedzieć na temat tego serwera? Jedynie co zostaje, to skoczyć, nie wracać. Także tak to wygląda situation.
Widzowie, zmarnowałem mój cenny czas na ten serwer. Kurwa, tu totalnie nic nie ma. Kurwa. Dobra, widzowie, koniec błaznowania. Oczywiście trzeba było coś tam <laughs> przyczaić. Mam nadzieję, że miło spędziliście film, czas na oglądanie tego filmiku, co mam powiedzieć. Oczywiście wszystko traktujemy z dystansem. Jak ktoś nie potrafi, nie zachęcę do oglądania w ogóle żadnych odcinków na moim kanale. E, co mogę powiedzieć? Czy jest sens tutaj tego? No powiem tak, no to typowy pseudo, jakbyście to powiedzieli. Tutaj nie, nic nie powala. Jak ktoś chce sobie podpierdalać, to macie ten serwer. No coś tutaj pociągającego jest, nie wiem, no ten skorpion może tylko lepiej wygląda, a reszta to totalny syf jak dla mnie. E, no ale widać, ja się nie dziwię, czego macie dosyć tych R P G-ów, bo w sumie jak już oceniam tych pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt serwerów, to się nie dziwię, że nie, jak jakiś założyciel serwera, który umie programować w Lua i coś chce zrobić fajnego, to przychodzą do takich dwóch, yy, nie wiem jak to powiedzieć, no dwóch takich typowych pseudolarzy, takich playerów można powiedzieć, co powiedział, o, ja chcę to, ja chcę tamto, o, nie będzie aktualizacji, to ja się pożegnam z wami, ho, ho, jesteśmy królami tego, a wy gówno macie, no coś takiego mniej więcej, nie? Yy, dobra, <laughs> koniec błaznowania oczywiście. <laughs> Dziękuję, że wytrwaliście do samego końca i zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, komentarza pod filmikiem, oczywiście subskrypcji, dzwoneczkiem, być na bieżąco z każdym odcinkiem na moim kanale. I co? I, i, no i chyba tyle. Yy, odcinki, tak jak mówię, co tydzień, poniedziałek, we wtorek. Życzę miłego dnia i weekendu, widzowie, dla was oczywiście. Yy, I co jeszcze? Czy coś jeszcze mogę powiedzieć? No, nie wiem, chcecie, to możecie pograć, zostawię wam I P w opisie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, pa pa.